Słuchaj, to będzie najważniejszy wideo, który kiedykolwiek widziałeś, jeżeli chodzi o optymalizację testosteronu, jeżeli chodzi o takie rzeczy jak metabolizm, jak poziom energii, libido, to wszystko, co, co chciałeś, co testosteron ci daje, bo testosteron to nie jest nic innego jak biomarker tego wszystkiego, tak? To jest ostatnia rzecz, które ciało tworzy, które ciało optymalizuje. Jeżeli nie ma stresu oksydacyjnego, jeżeli nie ma zapalenia, jeżeli masz bardzo, bardzo dużo um, mikrominerałów, energii i tak dalej, to wtedy testosteron jest tworzony, tak? I teraz, to nie jest tak, że ty to wdrożysz i za, nie wiem, za <laughs> jutro będziesz miał tysiąc milionów testosteronu, nie. Ale jeżeli ty zobaczysz ten wideo i jeżeli ty dzisiaj wdrożysz te rzeczy i będziesz to wszystko wdrażał, to za dziesięć lat obudzisz się i ty będziesz wyglądał na trzydzieści pięć lat tak jak Brad, Brad Pitt na przykład w Troi, tak? Ty na sześćdziesiąt lat będziesz wyglądał tak jak George Clooney, a wszyscy twoi ziom-, ziomkowie, którzy mieli w to wyjebane, będą ci mówić, że o, moje najlepsze lata była, były jak miałem dwadzieścia parę lat, tak? Wtedy mogłem jeść co, chcia-, jeść, jeść co, co chciałem, mogłem cały czas trenować, a teraz na trzydzieści, na czterdzieści to już teraz już nie jest tak samo, już starość, nie radość, nie? To będziesz słyszał, a ty nie będziesz, ty będziesz tym odwrotnym. Błagam cię, błagam cię, popatrz do końca. Jeżeli nie masz czasu i kliknąłeś to tylko dlatego, że o, chcesz jakąś dopaminę, to sobie to zapisz, zapisz sobie to w przeglądarce, wyślij sobie to, tak dosłownie, weź tutaj, idź na, na WhatsAppa, wyślij sobie ten wideo, żebyś to zobaczył, bo to jest najważniejsza rzecz, jeżeli chodzi o długoterminowe po prostu well-being, tak? Tak jakby jak dobrze się czujesz, jak dobrze twoja biologia jest ukierunkowana, tak? Ja ci nie będę tutaj mówił, mam tysiąc pięćset nanogram na decylitr, nawet ci tego nie pokażę, będziesz musiał zaufać, tak? Nie pokażę ci, jak wyglądałem, nie. Tu naprawdę będziesz miał mechanizm, najbardziej istotny mechanizm w dzisiejszych czasach, tak? Zważając na to, jakie jedzenie jest w sklepach, co ludzie jedzą, co ludzie kupują, co smakuje, co jest dodawane do, dosłownie wszędzie, to jest najważniejsza rzecz, co możesz zrozumieć. Dobra, lecimy. Tak wygląda kwas stearynowy. Kwas stearynowy to jest kwas tłuszczowy nasycony. Taki powiedzmy najbardziej przez nasze ciało lubiany. Tak? Kwas nasycony. Tak jak widzisz, nie ma tutaj żadnych takich podwójnych linii i to znaczy, że to jest kompletnie nasycone. Tak? Takie coś znajduje się na przykład w maśle, takie coś znajduje się na przykład w wołowinie, takie coś znajduje się na przykład w oleje, oleju, oleju kokosowym, czy tam maśle kokosowym, cokolwiek, ten kokos, ta maść kokosowa. Tak? Kwas stearynowy. Kompletnie nasycony. Oczywiście pewnie słyszałeś w reklamach, że to jest, to jest to, co powoduje ulaństwo i ty jesteś ulany, jesteś gruby, bo to jesz, jesteś niezdrowy, masz podwyższony cholesterol i ogólnie będziesz miał miażdżycę. Tak pewnie słyszałeś w reklamach od doktorków, od babci i mamy i tak dalej. Tak, dobra. Ale tak jak wiesz, no ja nie jestem twoją babcią i twoją mamą, ale ani doktorkiem, tak? Tak wygląda kwas oleinowy. Tak? To jest kwas, który znajduje się głównie w takich rzeczach jak na przykład olej, oliwa z oliwek, no i też w przeróżnych innych olejach roślinnych, bo oleje roślinne ogólnie mają albo więcej, albo mniej tego kwasu oleinowego. Na przykład oliwa ma więcej, a oleje takie jak na przykład olej rzepakowy, olej z soi, olej na przykład z słonecznika, one mają mniej tego, a więcej tego trzeciego.
A to jest nasz trzeci, to jest kwas linolowy. Czyli tak jak widzisz, tutaj to jest pojedynczo nienasycony, tak? Tak, mono unsaturated, mono, czyli pojedynczo nienasycony. A tutaj jest podwójnie nienasycony, czyli wielonienasycony. I zwykle mamy albo dwie, ta, dwa takie nienasycone, czyli takie podwójne bonds, jak tokolwiek to się nazywa, wiązy między tymi węglami, tak? Bo to jest węgiel, węgiel i masz podwójne węgle, tak? Podwójne wiązadło. I zwykle masz albo dwa, albo nawet do sześciu. I teraz, i teraz się zaczyna, tak? Czyli to, tak jak już Ci mówiłem, to się głównie znajduje w takich rzeczach jak na przykład olej z, z rzepaka, olej ze słonecznika, olej z ziaren od winogron, olej na przykład z awokado, olej na przykład z, mm, co to było to ostatnio, z oliwek też, nie? Z rzepaka, z soi, soi też jest, tak? I teraz, jak one się w ogóle różnią? Bo wiesz, jednak takie coś, takie dwie, jedna, zero, to, to w ogóle się nie różni, to jest to samo, nie? To ma siedemnaście takich linii po prostu, co nie? Tak jakby, kurwa, nic mi to nie mówi, nie? Ale teraz tak, ciało ogólnie rzecz biorąc, ja wiem, że doktorki myślą, że tak nie jest, ale ciało do produkcji naszych komórek, do produkcji wszystkiego w naszym ciele, tak, to one wymaga kwasów tłuszczowych, one woli kwasy tłuszczowe nasycone, czyli na przykład kwas stearynowy. One ogólnie rzecz biorąc woli to, jeżeli chodzi o strukturę, tak, bo w naszym ciele jest taka zasada, że, na, że białko to jest, to jest budulec, tak? Tak, to jest budulec komórek i tak dalej, budulec, wiesz, mięśnie ci rosną, neurotransmitery ci się syntetyzują, to wymaga białka. Jeżeli chodzi o strukturę, a przede wszystkim błony dwulipidowe, czyli błony komórkowe, żeby była komórka, to komórka musi być, musi mieć błona, to musi być otoczka, tak? Tak jak masz Polskę, to masz granicę. Jak masz Stany, to masz granicę. Rozumiesz, o co mi chodzi, tak? Masz granicę z państwem. Tak samo działa błona komórkowa. Musi być coś, co ogranicza to w środku, co jest tej błony. I ta, taka, takie coś jak błona dwulipidowa, dwa, dwo, błona komórkowa, ona jest zrobiona z kwasów tłuszczowych. To się nazywa błona y, dwulipidowa, czyli dwa lipidy, dwa kwasy tłuszczowe i masz fos, fosfor, czy tam fos, fosfor, jakkolwiek to się nazywa. Fosfor. I to jest niesamowicie ważne. Jeżeli zrozumiesz to wszystko, to teraz wiesz, dlaczego na przykład twoje ciało będzie ci magazynować tłuszcz, dlaczego tak trudno jest zejść poniżej dwanaście procent body fatu, dlaczego łatwo jest zejść do piętnastu procent, to musisz kurwa spać dużo i już i masz piętnaście procent, co nie? A już potem, już potem do dwunastu, do dziesięciu to jest trudno. Dlaczego? Bo twoje ciało nie chce mieć mało tych magazynów, bo jest codziennie są tworzone nowe komórki. Codziennie jest tak zwany cell turnover, czyli nowe, nowe komórki rosną, inne umierają i tak dalej. I do tego są, są po-, potrzebne kwasy tłuszczowe. A ciało woli kwasy e, nasycone, tak? Czyli tutaj Ci teraz powiedziałem ogólnie co i jak, ale tutaj jeszcze nie doszliśmy, dlaczego to jest aż tak kurwa szkodliwe, a, dla, a dlaczego to też jest szkodliwe. Otóż im więcej masz tych podwójnych, tym mniej stabilny jest ten kwas.
Nasze ciało, żeby na przykład zmetabolizować taki tłuszcz, tak jak na przykład masz na, na keto jesteś, to bardzo dużo takich tłuszczów spożywasz, tak? I wtedy musisz je jak, jakoś zmetabolizować. Twoje ciało musi sobie poradzić z tym tłuszczem. To nie jest tak, że proces na przykład utlenienia glukozy, czyli jeżeli ja mam glukozę we krwi, zjadłem <laughs> miód z owocem i wtedy mam glukozę, czy tam ryż, to proces utleniania glukozy jest inny niż proces utleniania kwasów tłuszczowych. Kwasy tłuszczowe są bardzo dużo trudniej, tak? One są bardziej kaloryczne, ale też bardzo trudniej jest je utlenić. Jest dużo więcej procesów, tak? I teraz, jeżeli chodzi o utlenianie takich kwasów tłuszczowych, pamiętaj, masz, masz, masz wielonienasycone, tak? Polyunsaturated, masz nasycone i masz mononienasycone, tak? Pojedynczo. Jeżeli chodzi o utlenianie, pozbywanie się takich kwasów tłuszczowych, na przykład jak zjemy i tak dalej, to są dwa sposoby. Masz enzymatycznie utle-, enzymatyczne utlenianie, czyli te naturalne, i masz spontaniczne utlenianie. Spontaniczne, a mówiłem Ci, że im więcej masz tych podwójnych karbonów, tym bardziej niestabilne to jest, czyli naturalnie tym, szyb, tym tak jakby większy procent tego będzie utleniane spontanicznie. Ale jeżeli coś jest utlenianie spontaniczne, no to nie jest kurwa dobrze, tak? No, na przykład, wiesz, silnik w dieslu to jest ogólnie spontaniczny zapłon, ale zwykle, jeżeli ty masz na przykład pokój, gdzie utlenia się gaz, to spontanicznie może coś się zapalić i wypierdolić w kosmos, tak? My nie chcemy mieć nic spontanicznie utleniane, dlatego że my chcemy, żeby wszystko było kontrolowane, żeby to było enzymatycznie utleniane, tak? Bo to wtedy jest kontrolowane, to wtedy twoje komórki to przyjmą i one w, tych, w środku tych komór, komórek, one wszystko tak jakby zrobią. A jeżeli to jest utlenianie spontaniczne, to te wszystkie świństwa, tak, tak zwane hydroperoksydy, hydroperoksydy, lipid hydroperoxidase, czy tam, no chuj, peroksydy lipidów, tak? Jakkolwiek to się nazywa, no, tutaj nie jesteśmy doktorkami, co nie? Ogólnie świństwa, to dzieje się w twojej krwi i to cały czas krąży. I to jest niesamowita toksyna, tak? Zaraz ci powiem dokładnie jak. Okej, wiesz, zapalenie, stres oksydacyjny to wszystko, co szkodzi na testosteron, szkodzi na metabolizm, szkodzi na zdrowie komórkowe, zdrowie mitochondriów, no bo ciało musi się tego pozbyć, to się dostaje do środka komórek. Mitochondria nie wiedzą, co z tym zrobić, tak? Mitochondria potem jest spowolnione, nie możesz produkować energii, nie możesz produkować A T P, co potem idzie insulinooporność, tak? Bo masz glukozę we krwi, która nie może wejść. Rozumiesz? Możesz sobie wyobrazić. To nie musisz być, kurwa, biologiem tutaj, żeby takie coś zrozumieć. I teraz pamiętasz te, te, te trzy linie, co Ci pokazywałem, tak? Te kwasy tłuszczowe, te siedemnaście linii. Otóż kwasy tłuszczowe nasycone, te, które są preferowane przez nasze ciało, one są tylko i wyłącznie utleniane enzymatycznie. Czyli one wchodzą do środka komórki, gdzie następuje tak zwana beta-oksydacja i to jest proces utlenienia tych kwasów w komórce. I z beta-oksydacji mamy A T P. A T P to jest ogólnie rzecz biorąc energia, tak? To jest to, co my potrzebujemy, żeby żyć, żeby wszystko było A T P. To jest energia komórkowa.
Mononienasycone kwasy tłuszczowe, czyli na przykład kwas olejnowy, tak jak Ci pokazałem, ten, który znajduje się w olej, oliwie z oliwek, naj, najlepszym ole, oleju, najlepszym oliwie na świecie, tak? Oliwa z oliwek, najzdrowszy kwas, tak? Tak? Najzdrowszy? Może najdroższy jest, dlatego, że jest kurwa najzdrowszy, bo jest najdroższy, tak? No to mamy tak tego spontanicznego utleniania też jest, tak? Naturalnie, no bo jest ten jeden podwójny karbon, czyli to nie jest e, stabilnie w stu procentach, więc jest jakiś tam procent. Większość tego oczywiście jest enzymatycznie utleniane, tak? Czyli większość tego jest normalnie w kontrolowanych warunkach między błoną dwulipidową w komórce, gdzie komórka może się pozbyć tych wszystkich peroksydów, lipidów i tego wszystkiego, tak? Pero-, hydroperoksydów lipidów, czy jakkolwiek to się nazywa, hydro, hydroperoksydy lipidów, <laughs> nie mogę tego powiedzieć dzisiaj, nie? E, czyli to mamy enzymatyczne utlenienie. Oczywiście sp-, niektóre spontanicznie też się utlenią poza komórką w, i w tej krwi będziesz miał te hydroperoksydy lipidów i znowu to rozpierdoli ci działanie twojego ciała. Ale najgorsze to są te wielonienasycone, tak? Bo tam głównie masz spontaniczne utlenianie, a enzymatycznie utlenianie jest bardzo, bardzo, bardzo długie. I to trwa długo i jest limitowana ilość, które to może być w ogóle robione. Czyli co się stanie, jeżeli ty bardzo dużo tego kwasu tłuszczowego zjesz, a, a ciało może jakąś tam ilość enzymatycznie utlenić, małą, to resztę albo spontanicznie utleni, tak, i spowoduje cholernie dużo toksyn, ale on nie chce, kurwa, się, twoje ciało nie chce być pełne toksyn. Więc one to sobie przechowie. I one z takich polinienasyconych kwasów tłuszczowych zbuduje twoją błonę lipidową. Pamiętasz tu, co było, nie? Była ta błona, błona dwulipidowa i tam były jedne linie, tak? Ale de facto, jeżeli ty bardzo, bardzo dużo takich rzeczy spożywasz, bardzo dużo tych olejów roślinnych, tłuszczów roślinnych, soja, rzepak, to, słonecznik, te świństwo, to co jest używane do farb albo to co jest używane jako lubrykant do tych, do traktorów, to twoja błona dwulipidowa będzie stworzona z takich kwasów tłuszczowych, bo twoje ciało nie chce, kurwa, spontanicznie ich utlenić, bo ty będziesz miał dosłownie, to jest poisonous, to jest, to jest trucizna, tak? Im więcej, tym bardziej trucizna to jest. Jest limitowana ilość utleniania enzymatycznego, więc będzie po prostu błona komórkowa zrobiona z tego. I to będzie przechowane. Czyli tłuszcz ci rośnie, tak? Znaczy nie tylko tłuszcz, ale głównie tłuszcz, no bo jeżeli jest jakaś tam ilość komórek nowej, które ty możesz stworzyć, a wszystko, co jest bonus, to jest tłuszcz, to jest naturalne, tak? To jest naturalne. Ale my, my nie chcemy mieć tych kwasów, my w ogóle ich nie chcemy, tak? Czyli prędzej czy później twoje ciało będzie musiało się z tego pozbyć, ale one stworzyło z tego nową komórkę. I teraz mówi się, że okres półtrwania kwasów wielonasyconych, które już znajdują się jako struktura twojego ciała, czyli już znajdują się w tej błonie dwulipidowej, to to jest około sześćset osiemdziesiąt dni, czyli około dwa lata, niecałe. sześćset osiemdziesiąt dni to jest okres półtrwania. Czyli siedemdziesiąt pięć procent jest wyeliminowanych po ilu? Po czterech latach. siedemdziesiąt pięć procent. Dlatego, że jeżeli twoje ciało już je tak jakby przyjmie do siebie, to one będzie chciało je utlenić enzymatycznie. Dlaczego? Dlatego ten proces półtrwania jest tak wysoki. Bo nowa komórka musi tak jakby musi być replacement, czyli musi przejść kwas stearynowy, czyli ten nasycony i on tak jakby musi stworzyć nową komórkę, nową błonę dwulipidową, tak? Bo to nie jest tak łatwo, że możesz sobie wyciągnąć fosfolipid i wtworzyć następny. Tak to nie działa. Musi cała komórka umrzeć, enzymatycznie utlenić te świństwo, żeby to było kontrolowane, tak? Oczywiście to też ci zaburzy metabolizm, to też wejdzie do komórki, mitochondria będzie spowolnione, będzie, wiesz, będzie miał paraliż i dalej nie będziesz produkował A T P. Ta komórka będzie nie, nie potrafiła produkować A T P przez ten czas. Ale to wszystko trwa, wiesz, pół, pół trwania, czyli pięćdziesiąt procent. Tak samo jak masz, nie wiem, pół trwania kofeiny sześć godzin, pół trwania kwasu nienasyconego, który już jest w strukturze, to jest sześćset osiemdziesiąt dni. sześćset osiemdziesiąt dni masz truciznę w twoim ciele, która prędzej czy później musi być utleniona, może być utleniona enzymatycznie, może nie być, może być spontanicznie utleniona, bo, wy, bo jakoś się spierdoli komórka, co nie? I tak to działa. Czyli to mamy, jeżeli chodzi o kwasy wielonasycone. Zrób sobie teraz rachunek sumienia, tak jak w kościele się robi. Zrób sobie rachunek sumienia i sobie przemyśl tak, ile ja jadłem w moim życiu olejów, tak? Mama mi smażyła pewnie pierś z kurczaka na oleju. W McDonaldzie olej, tak? McDonald's, frytki, K F C, Burger King, olej rzepakowy, olej kurwa słonecznikowy, świństwo, nie? Ciastko w Lidlu, ciastko w Kauflandzie. Byku, ja byłem w Kauflandzie, ja czytałem, tam wiesz, w Kauflandzie masz całą ladę ciastek, nie? Ja czytałem tak, te, które mi się wydawały, że będą zdrowe. W każdym jebanym ciastku, w każdym jebanym ciastku, jako drugi albo trzeci, albo czwarty składnik, olej rzepakowy, olej słonecznikowy, olej soi. W każdym. Nawet w tych, co mi się, nawet w tych, które były reklamowane keto. Nawet w tych, które były reklamowane bezglutenowe. Nawet w tych, które znajdowały się na tych alejkach, które były niby bio, tak? Bio. Olej rzepakowy. sześćset osiemdziesiąt dni w krwi masz hydroperoksydy lipidów, które ci rozpierdalają ciało. To są toksyny. Tak? Bo kwasy wielonasycone, głównie spontanicznie utlenianie. Oczywiście, wiesz, oliwa z oliwek. Nie, nie powiem ci pięćdziesiąt pięćdziesiąt, ale głównie to jest enzymatycznie, ale też jest duża część, która jest spontanicznie utlenianych. Ale byku, ty wiesz, że w oliwie z oliwek ty masz bardzo dużą ilość też kwasów polinienasyconych. Wiesz o tym? Że tam nie masz tylko i wyłącznie kwasów mononienasyconych, ale masz też tam trzydzieści cztery procent, bodajże, nie wiem, siedemnaście procent, nie wiem już teraz, to możesz sobie zgooglować, ale masz x procent tych kwasów wielonienasyconych w oliwie z oliwek, w naj, najzdrowszej oliwie z oliwek, która jest w najzdrowszym tłuszczu, tak, który ty możesz jeść, kurwa, który kosztuje pięćdziesiąt złotych za, za litr i to jest najtańsza. Czyli wyobraź sobie, no najtańsza, no to pewnie jest kurwa mieszana, bo też były skandale, że mieszali z rzepakiem, nie?
Także tak sytuacja wygląda, tak? Przemyśl sobie, kiedy ja jadłem. Oczywiście wyeliminuj to teraz, bo wiedząc to, wiedząc jak szkodliwe to jest, albo idź sobie, jeszcze lepiej sobie zrób, idź sobie zjeść McDonalda na przykład z frytkami i zobacz, jak się czujesz. Zobacz to, że jak wrócisz do domu, to mimo tego, że ty zjadłeś pokarm, który ma być dla ciebie energią, który ma być dla ciebie strukturą, to ty się wypierdolisz na sofę i będziesz miał przez dwa dni takie zmęczenie. Ty nie będziesz wiedział dlaczego, ale ty nie będziesz w stanie iść na siłownię. Znaczy będziesz, ale będziesz się musiał zmuszać. Nie będziesz w stanie myśleć dobrze. Czemu? Bo ta, insulin, ta, ta insulinooporność, która, która jest z tego, to, to wszystko, co w tym twoim ciele się robi, ta detoksyfikacja, które twoje ciało musi zrobić, żeby się tego pozbyć, albo żeby to w, <laughs> zbudować z tego nową strukturę, zależy ile tego zjesz. Bo jeżeli ty zjesz cały McDonald's z dużymi frytkami, no to <laughs> założę się, że tam parę nowych kurwa komórek, parę milionów nowych komórek masz stworzonych z kwasów nienasyconych, nie? A masz też utleniane, utlenienie spontaniczne niektóre z tych kwasów, które się potem dostaną do krwi. Czyli co my teraz możemy zrobić? Koniec, pod koniec ci zostawię, bo to było cholernie pesymistyczne. Bo jeżeli ty jesteś tak jak ja, czyli w polskiej rodzinie, w której używa się olej rzepakowy, bo w Polsce rośnie kurwa tylko rzepak, to twoja mama ci robiła kotlet smażony, <laughs> jeszcze kurwa ci robiła z panierką ten kotlet i ta panierka więcej jeszcze przyjęła tego tłuszczu niż kurwa normalne, normalne pierś z kurczaka. No, ręce opadają, nie? Że taka jest kultura w tym kraju. Że kultura jest taka, że się opanieruje kotlet, wpierdoli się go do tego oleju, który ma okres półtrwania sześćset osiemdziesiąt dni i się utlenia spontanicznie głównie. I żeby ta panierka więcej tego oleju przyjęła, bo wtedy to jest smaczniejsze, nie? Olej dodawany wszędzie do sosów, gdziekolwiek idziesz, na żeberka so, sos, nie? Sos kurwa, na, na czym? Ja teraz pytam, a na czym pani robi ten sos na burgerze, bo ja lubię burgery, nie? A nie, na, na majonezie, no to masz olej rzepakowy. A na czym pani robi ten sos? No to jest sos barbecue. A na czym on jest? No tam, no on jest słodki. A na czym? A nie wiem. Ciul przeczytasz kurwa olej rzepakowy na drugim miejscu, nie? Cukier, olej rzepakowy. <clears throat> Czyli jaki jest protokół? Jak ty możesz pomóc twojemu ciału, tak? Bo oczywiście dzisiaj eliminujemy, tak? Dzisiaj tego już nie ma, koniec kurwa. Jedyny olej nienasycony, który ty możesz spożywać, to jest ten w jajkach. Pamiętaj, jedno jajko zawiera około zero przecinek siedem gramów tłuszczów nienasyconych. I to jest zło, które, które będzie, bo jajko to jest niesamowite, tak? Ci naprawdę testosteroniarze, którzy optymalizują wszystko, tak? Oni nie są takimi pojebami jak ja, ale naprawdę to są ludzie, którzy wiedzą dziesięć razy tyle, co ja. Myślisz, że ja wiem dużo, oni wiedzą kurwa jeszcze więcej. Tak, piją na przykład dużo mleka i tak dalej. Ja teraz wchodzę w ten, w ten, ten, bo ja troszeczkę chcę zoptymalizować też mój metabolizm. To oni na przykład mówią, że więcej jak sześć jajek to robi więcej szkód niż dobrego. Mi się dalej wydaje, że dwanaście jajek to jest najlepsze, no bo ja mam <laughs> personalnie doświadczenie, że dwanaście jajek to jest, to jest niesamowita rzecz.
Mówiąc to wszystko, jajko, jeżeli jajko jedno ma zero przecinek siedem, no to mówi się dlaczego sześć? Dlatego, że ty nigdy nie chcesz przekroczyć tych pięć gramów nienasyconych tłuszczów dziennie, tak? W rybie masz, w takich rzeczach. Omega trzy to jest sam tłuszcz nienasycony, tak? Kupisz omega trzy, za miesiąc masz zjełczały. Czemu? Bo on się spontanicznie utleni. I ty przyjmujesz do twojego ciała cztery kapsułki omega trzy, które mają utleniony, nienasycony, wielonienasycony kwas tłuszczowy. No. I potem masz zakwasy i ci się chepie tym, nie? Masz zakwasy. Ja pierdolę, ja zrobiłem błędów w moim życiu, nie? Dobra. Jaki jest protokół, żeby detoksyfikować już te, te kwasy tłuszczowe, które znajdują się w naszym ciele, które znajdują się jako błony dwulipidowe naszych, naszych na przykład tkank, nasz, naszej tkanki tłuszczowej, naszych komórek tłuszczowych, tak? Protokół detoksyfikacji. Numer jeden to jest witamina E. I za dwa dni będziesz miał tutaj cały przegląd witaminy E, bo witamina E to jest niesamowita witamina, która jest, nie jest w ogóle marketingowana, nic nie ma o tym. To jakby ty nawet nie wiesz, że to istnieje, że to jest w ogóle witamina, która, która jest wymagana, tak? Bo i skąd ty to pozyskujesz? Witamina E znajduje się w tych jedzeniach, które mają jak najwięcej tego kwasu, kwasu polinienasyconego. Także czterysta jednostek internacjonalnych, kurwa internacjonalnych, jednostek e, tych. Ja mam wyjebane, że będę przeklinał, bo w takich sytuacjach jestem wkurwiony, jak to robię, więc tak jakby, no, jeżeli ci się to nie podoba, to, to nie patrz, ale, <laughs> ale to już nie jest mój problem, nie? Tu masz na przykład czterysta jednostek, czyli sto osiemdziesiąt miligramów i teraz jeżeli ty weźmiesz sobie, pójdziesz sobie do, na Google Maps i sobie zobaczysz na przykład, e, jaka jest dzienna dawka witaminy E, to tam będziesz miał, że tam jest piętnaście miligramów potrzebne dziennie. Otóż gościu, który wymyślił te dawki, czyli gościu, który przestudiował temat najwięcej niż każdy człowiek, on, nie wiem jak on chyba Henry jakoś tam, Henry coś tam się nazywał, a może nie, nie wiem. W każdym razie wiem, że wiem o tym. On co, codziennie jadł dwieście miligramów, czyli on powiedział, że każdy Amerykanin, Amerykanin powinien jeść piętnaście miligramów, a sam sobie jadł dwieście miligramów tej witaminy E, nie? No, także jedz kurwa dwieście miligramów witaminy E albo te czterysta jednostek, bo czterysta jednostek to jest to około sto osiemdziesiąt. To tak niedokładnie jest, ale sto osiemdziesiąt to jest taka zwykle. Możesz mieć troszeczkę więcej, troszeczkę mniej, ale nie jedz piętnaście, tylko jedz, jedz tyle i suplementuj to. To jest tak jak witamina D. Tego nie będziesz potrafił pozyskać z jedzenia wystarczająco. To jemy codziennie. Witamina E ogólnie rzecz biorąc jest witaminą, która jest przyjmowana razem z tłuszczem, czyli jeżeli jest, jesz na przykład tłuszcz rano, czy tam wieczorem, czy po południu, jakkolwiek lubisz, to jedz sobie to wtedy. I bardzo dobrze się też przyjmujesz z witaminą K dwa, czyli najlepszy protokół to jest witamina E plus witamina D trzy, dziesięć tysięcy jednostek na przykład, plus te K dwa, które bierzesz z D trzy, bo jest ingerencja, one razem współdziałają, razem z tą witaminą E. Ma to sens, bo one są wszystkie rozpuszczane w tłuszczu, tak samo jak witaminy B, współdziałają B jeden z B dwanaście, z B sześć i tak dalej. Tak samo witamina E. Następna rzecz to jest aspiryna. Aspiryna to jest coś, co blokuje to, te zapalenie, które wychodzi z metabolizowania tych Hydroperoksydy lipidów i, i, i tych innych gówien, tak? Czyli jeżeli to jest w twojej krwi, ponieważ do, stało się spontaniczne utlenienie, to teraz to wszystko musi być zmetabolizowane, to musi być z twojej, z twojej krwi detoksyfikowane. I witamina E pomaga w tym, żeby nie było aż tak dużej reakcji zapalnej, bo my nie chcemy reakcji zapalnej. Reakcja zapalna, stres oksydacyjny to jest główna rzecz, co ci blokuje produkcję testosteronu, tak? My nie chcemy tego, więc my używając aspiryny dwa razy dziennie po czterysta miligramów, możesz też używać dwa razy dziennie po pięćset miligramów, jeżeli się boisz, zacznij sobie raz dziennie pięćset miligramów, najlepiej z jedzeniem, bo to troszeczkę tam pomoże we wchłanianiu, co nie? I tak aż tak nie, nie podrażni żołądka, bo to jest jednak coś dziwnego, co nie? Ogólnie aspiryna to jest naturalna substancja, to nie jest... Aspiryna to jest tak jak zioło. To, to jasne, to jest narkotyk, to jest lek, ale to pochodzi z naturalnej, to pochodzi, to nie jest syntetyk, to dosłownie pochodzi z tak zwanego willow bark, czyli z kory drzewa willow. Nie wiem, co to jest willow, ale to jest jakieś drzewo, więc aspiryna jest zajebista. Ja to stosuję teraz, dowiedziawszy się o tym wszystkim, spędziłem ostatnie dwa tygodnie obsesjonalnie się o tym dowiadując, obsesjonalnie, cały dzień srając robiłem research, dosłownie. Ja miałem sny o tym. Więc aspiryna dwa razy dziennie, to jest niesamowita rzecz. I ostatni, ostatni protokół to jest marchew surowa raz dziennie, jedna marchew wystarczy. Dlaczego takie coś? Dlaczego w ogóle marchew surowa? Otóż w marchwi surowej, niegotowanej, znajduje się taki rodzaj błonnika, który jest surowy, który jeżeli ty go nie ugotujesz, to on jakoś działa w twoich jelitach, żeby się, żeby... Okej, jeżeli inaczej, jemy na przykład dwanaście jajek i przyjmujemy więcej niż pięć, pięć gramów tych kwasów nienasyconych, tak? A my jemy dwanaście jajek, bo kurwa to jest najlepsza rzecz. I teraz, jeżeli ty chcesz, żeby, żeby mniej się wchłonęło tego tłuszczu nienasyconego, to jakoś to działa, jakoś to jest mechanizm, że jedna marchew powoduje, że ten, te, ten błonnik, on ci tak jakby, to jest, to jest tak jakby antyminerał dla tego kwasu tłuszczowego nienasyconego. Rozumiesz? Tak jak na przykład z cynkiem, kwas fitynowy z cynkiem, on ci zaburzy ci wchłanialność cynku. Tak samo błonnik, który znajduje się i precyzyjnie w marchwi, znaczy w innych, wiesz, warzywach typu na przykład burak, to też to jest, ale w marchwi jest tego najlepiej, najwięcej, nie wiem czemu, ale to jest protokół jeden raz po prostu, jeden raz dziennie marchew surowa, obrana, co nie, po prostu sobie to zjedz, na przykład do twojego posiłku, w którym przyjmujesz jajka, to ma sens, nie? Bo to wtedy będzie w tym, będzie razem wchłonięte, ona zaburzy ci, ci, ci wchłanianie, więc jesz dwanaście jajek, a tak jakbyś jadł mniej niż dwanaście, nie wiem ile, ale rozumiesz mechanizm, bo to wszystko chodzi o mechanizmy, my tutaj trykujemy mechanizmy, żeby więcej było dobrze. I teraz jako bonus, ja tego nie stosuję, ale zacznę, ja sobie to zamówiłem, bo ja, wiesz, to ogólnie się stosuje na jakieś takie inne rzeczy, ale raz na tydzień możesz sobie wziąć pięćset miligramów do tysiąca miligramów aktywnego węgla. Ja to dosłownie zamówiłem to bodajże przedwczoraj, więc mi to przyjdzie, ja to sobie stosuję. Ja zacznę sobie z dawką pięćset miligramów, dlatego że to jest dosyć potężna dawka i aktywny węgiel to ogólnie rzecz biorąc, to nie, on tam pow- może powodować zatwardzenie, takie rzeczy, więc zacznij sobie z mniejszą dawką i bardzo ważne, Nie jedz aktywnego węglu razem z posiłkiem. To bierzesz albo na pusty żołądek, albo na przykład godzinkę przed jedzeniem. Dlaczego? Dlatego, że to zaburzy Ci wchłanialność wszystkiego. To po prostu Ci wszystko zawiąże, nie będzie wchłaniane, wysrasz, nie? Także aktywny węgiel bardzo, bardzo ważny i tu masz cały protokół. To robimy do końca życia. Do końca życia przyjmujemy witaminy E, do końca życia bierzemy aspirynę, jedną marchew surową dziennie. I naprawdę ci z undergroundu, którzy wiedzą o tych mechanizmach, którzy wiedzą, jak to jest kurwa szkodliwe, a większość ludzi, którzy znają się na testosteronie do takiego, do takiego stopnia, żeby wiedzieć o tym, to oni pochodzą z, oni zaczęli z takiego z punktu startowego bardzo chujowego. Na przykład tak jak ja Ci mówiłem, że moja mama smaż, smażyła mi codziennie kotlety w tym oleju i jeszcze dosłownie była panierka, a ja jadłem bardzo dużo kotletów, bo ja już na trzynaście lat chodziłem na siłownię, więc ja mówię: mama, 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 zrób mi kotlet, zrób mi kotlet, zrób mi kotlet, cały czas chciałem kotlet. No to naturalnie ja bardzo dużo tego przyjąłem, co nie, więc ja tak jakby mam do odrobienia zadania domowe i no jasne, ja przez ostatnie trzy cztery lata byłem bardzo religijny, jeżeli chodzi o to, ale nie aż tak jak teraz. Tak? Dosłownie ja teraz nie biorę sosu nigdzie, nigdy, ja frytki, może zjem jedną frytkę, jeden mały frytek, żeby zobaczyć smak, co nie, ale nie jem tego wszystkiego. Więc to naprawdę jest bardzo ważne. Mam nadzieję, że, że, że dotrwałeś tutaj. Aha, jeszcze zrobię coś, <laughs> zrobię coś żydowskiego, ale jeżeli chcesz, Cię interesuje program Biblia Testosteronu, to jest Królestwo Testosteronu, najlepsze rzecz, co jest. Plus masz tam godzinę ze mną, do którym, to jest w cenie, w której wybieramy protokół i to nawet nie kosztuje dużo, to jest według mnie naprawdę nie jest drogie na to, co masz, to jest niesamowite na to, co masz. To na dole masz linka, to jest zajebiste, to jest naprawdę zajebiste. Ale wracając do tego, naprawdę ci ludzie, którzy naprawdę wiedzą wszystko, tak jakby oni mają protokoły, wiesz, hormony tarczycowe i tak dalej, wszystko optymalizują, dosłownie nie jedzą więcej jak sześć jajek, bo nie chcą mieć tych kwasów, bo tych hydroperoksydów i tak dalej, no to no, no to aspirynę i tak dalej i, i tyle, nie? Aha, i oni zaczęli z tego punktu, bo teraz mi się też zacięło. Zaczęli z tego punktu wyjścia, jeżeli ty, ten, jeżeli, mam nadzieję, że, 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 że dotrwałeś do końca, bo to naprawdę jest ważne. To naprawdę jest ważne i tak jak już mówiłem, ty się możesz przebudzić za dziesięć lat, za dwadzieścia lat, wyglądając jak Brad Pitt sześciopakiem, czując się zajebiście, wstajesz rano po ośmiu godzinach snu i dosłownie wyskakujesz z łóżka, kaw kofeiny nawet nie potrzebujesz, bo zoptymalizujesz jeszcze mitochondria, ja ci tak wszystko nauczę. Bo ja teraz o te protokoły te, um, uczę to i robię lepsze, robię kurwa lepsze, tak jak zawsze robię. Także, yy, także co? Także wszystkiego dobrego i do, do środy, w którym będzie o witaminie E.